Jest to droga, która przecina gminę, dzieli ją praktycznie na pół. Przecina również dwie ważne miejscowości, mianowicie Przerzeczyn-Zdrój i Wilków Wielki. Również praktycznie na pół. W tych dwóch miejscowościach wydarza się bardzo wiele wypadków, ponieważ no, przejście dla pieszych owszem jest oświetlone światłem, światłem ostrzegawczym. Jednak no, kierowcy nie zawsze respektują y, ograniczenie prędkości. No i, i niestety skutkuje to takimi, a nie innymi y, wypadkami, no, sytuacjami. Również w Nowej Wsi bardzo często dochodzi do różnego rodzaju wypadków. Y, Bardzo często musi tam być wymieniana wiata przystankowa, która w jakiś dziwny sposób przyciąga, y, przyciąga różne nieszczęśliwe zdarzenia. Y, No nie tak dawno mieliśmy to przeogromne zdarzenie, kiedy, kiedy tir wjechał w poniemiecką stodołę, która, która właśnie w Nowej Wsi przy drodze no nie uchowała się już w tej chwili, została rozebrana, ponieważ tak mocno została uszkodzona jej konstrukcja w ramach wypadku. Giną ludzie, a i sami tutaj my, Niemczanie, y, często jesteśmy pracownikami podwrocławskich zakładów, czy to L G, czy, czy innych. Wiele osób pracuje we Wrocławiu, uczy się we Wrocławiu. Dojazd ósemką do Wrocławia jest nie tylko bardzo niebezpieczny, ale również bardzo uciążliwy.
Co chcecie wywalczyć przez ten protest?
Bardzo chcielibyśmy doprowadzić do budowy planowanej już wcześniej drogi szybkiego ruchu S osiem. Miała ona być przedłużeniem obwodnicy Wrocławia, miała być na podobnym poziomie i liczymy, że tutaj te obietnice zostaną dotrzymane.
Dzierżoniowska Policja Ruchu Drogowego zawsze na tej krajowej drodze K osiem codziennie daje tutaj patrole, codziennie są za-, zabezpieczona jest trasa, pilnowane jest tutaj bezpieczeństwo i porządek na, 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 na tej trasie. Każdego miesiąca jednakże odnotowujemy tutaj kilkanaście, do kilku, do dwudziestu kilku, e, kolizji, jest również kilka wypadków. E, w tym roku już odnotowaliśmy na tej trasie cztery wypadki, w których zginęły cztery osoby.
Na przełomie lat jak wyglądają statystyki?
Najgorszy rok był dwa tysiące jedenasty, kiedy na tej drodze odnotowaliśmy, e, trzynaście wypadków, w których zginęło łącznie dziewiętnaście osób. Jednak od tego czasu systematycznie ilość wypadków, e, spada. Jest coraz mniej wypadków, coraz mniej, e, rannych, coraz mniej również ofiar śmiertelnych. W ubiegłym roku odnotowaliśmy, e, pięć ofiar śmiertelnych, w tym roku cztery, także jest tutaj spadek.
Jak przebiega dzisiejszy protest?
Protest prze-, przebiega bardzo spokojnie, w przyjaznej, e, atmosferze. Policja zabezpiecza tutaj w taki sposób, aby umożliwić, e, o-, osobom, które protestują, spokojnie przeprowadzenie, e, tutaj swojego protestu. E, również kierowców informujemy o tym, w jaki sposób mogą ewentualnie objechać drogę, ale nie ma takiej potrzeby. Na tyle jest tutaj wstrzymywany, e, ruch i puszczany ruch, tak żeby to było mo-, można było tutaj bez, bez korków, bez większego tutaj utrudnień, e, puszczać ruch.
Współpraca jest dobra z organizatorami protestu?
Od samego początku tutaj była dobra komunikacja z organizatorami, zresztą tutaj jak ro-, rozmawiamy, nie ma tutaj większych utrudnień.
Czy ja mogę oficjalnie podziękować panu jako przedstawicielowi policji e, za właśnie fantastyczną, za fantastyczną organizację i zapewnienie super ochrony. Bardzo, bardzo skutecznie państwo kierujecie ruchem. Nie blokujemy bardzo mocno, tylko akcentujemy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Bardzo często podróżuję ósemką do Wrocławia, Piława Górna Wrocław, Piława Górna Wrocław. Jest tragedia, po prostu tragedia. Tiry, wypadki, tiry, wypadki, to jest po prostu masakra jakaś, naprawdę. Ja bardzo bym chciała, żeby w końcu coś z tym zrobili, bo to się nie da jeździć. Po prostu się nie da jeździć, naprawdę.
Przebudowa tej drogi jest konieczna?
Zdecydowanie, zdecydowanie stuprocentowo na pewno, na sto procent. Bo to, co się teraz dzieje, to jest naprawdę.
Myśli pani, że politycy coś zrobią po takiej akcji społecznej?
Yy, Wie pan co, ja bym bardzo chciała, bo politycy jedynie co robią, to sobie skaczą do gardeł i wydzierają kasę jeden drugiemu. To oni robią najlepiej, ale mam nadzieję, że w końcu zauważą, że my, zwykli, prości ludzie, też byśmy chcieli coś od nich.
Ta droga jest bardzo niebezpieczna.
Bardzo niebezpieczna. Niecałe dwa tygodnie temu zginęła osoba znowu tam koło marketu Dino, także tutaj tyle osób ginie, że a strach, ja mieszkam niedaleko i widzę ósemkę, to, to tylko się patrzy, jak pogotowie jedzie, czy straż pożarna.
Myśli pan, że ten protest przyniesie oczekiwany efekt?
No myślę, że tak, bo w mediach, w radiu słychać, także przed chwilą jechałem z Kłodzka, wszędzie są przygotowani ludzie, także myślę, że zostanie zauważony.
Powinni budować tutaj jakąś trasę, tak? A nie posłowie siedzą, diety biorą, latają samolotami, podwójnie kasę biorą.
Często pan podróżuje ósemką?
Co drugi dzień tutaj jeżdżę.
Jest to droga bezpieczna?
No raczej nie.
Czuje się pan zagrożony w wielu wypadkach?
A pewnie, że tak, tak, jak najbardziej.
Konieczna jest przebudowa tej drogi?
No oczywiście. No rząd, rząd powinien się za to wziąć, tak?
Myśli,
A nie siedzą na stołkach i dupy grzeją.
myśli pan, że ta akcja społeczna pobudzi polityków do myślenia?
No myślę, że nie, bo mamy takich polityków, którzy nie myślą w ogóle.
Bardzo dużo wypadków tutaj u nas jest na naszej drodze, a droga jest, można powiedzieć, bardzo często uczęszczana przez dzieci, czy na rowerach, czy nawet na chodniku. Auta potrafią po prostu przejechać przez chodnik, tak?
Pani mieszka w Niemczy?
W Nowej Wsi Niemczańskiej.
Tam jest dużo wypadków.
Bardzo dużo wypadków.
Czuje się pani tam niebezpieczna?
Tak. Tak. Czuję się niebezpieczna i drżę cały czas o swoją córkę, jak na przykład wychodzi na dwór i mówi: mamo, idę nawet do sklepu. Droga do sklepu jest niezabezpieczona. Niezabezpieczona, więc no tutaj akurat tak.
Myśli pani, że ten protest przyniesie efekt?
<laughs> Mam taką nadzieję i tego bym bardzo chciała.
Politycy was wysłuchają i wasze prośby, i wasze petycje?
Chcemy, chcemy bardzo, żeby wysłuchali nas, naszą, naszą prośbę, naszą petycję. No to jest takie wołanie, tak, nasze do nich. Prośba.
Będziecie walczyć do końca?
Do samego końca.